Cześć, z tej strony Wojtek z kanału Kloc Moc, a dzisiaj zapraszam Was do pierwszego odcinka dwudniowego maratonu, w którym możecie zobaczyć magazyn LEGO Jurassic World. E, tak jak już mówiłem w filmiku, który jest w prawym górnym rogu, e, jest on po prostu bardzo dobry. Dodatek to jest laboratorium doktora Wu, tutaj możecie sobie na nie spojrzeć, saszetkę z pięcioma kartami i jedną złotą limitowaną kartę. Ogólnie e, zadbano tutaj o oprawę graficzną, jest to spakowane jak jakieś multipaki. E, tutaj jest taka nadrukowana właśnie na tą folijkę, e, wiadomość, że kosztowało mnie to piętnaście złotych. E, naprawdę bardzo ładnie to jest zapakowane. Z tyłu wygląda to tak. No i tutaj sobie to przetnę. Okej, otworzone. Jeszcze tak wyprzedzając wasze pytania, e, robię ten maraton dlatego, bo e, no po prostu jutro wleci filmik, e, który za tydzień, tak jak zazwyczaj nagrywam, mógłby już być troszeczkę przeterminowany, te, ta rzecz, która będzie jutro. Tutaj te wszystkie dodatki, e, opakowanie z kart właśnie z, z LEGO Jurassic World i ta limitowana karta bardzo ładnie wygląda, błyszczy się, jakoś się jej nie przyjrzę, to jest dinozaur e, Echo, limit, e, edycja limitowana. Z tyłu to wygląda tak, to jest jakieś zadra- zadrapanie i wiadomość o e, portu, że to jest gra karciana. I e, tutaj e, Lego. Okej, widać, że Blue Ocean stosuje się i jest dosyć ekologiczne, ponieważ to jest zrobione z papieru. Bardzo fajnie. E, no chyba sobie to nawet, o, tak sobie fajnie się to nawet otwiera. E, wygląda to jeszcze raz tak, tutaj pokażę jakiś dinozaur. I tutaj odłożę sobie. E, mamy kartę taką. E, Macy Log, e, Logwood. Bardzo fajnie wygląda tak w ogóle. O, to już widać błyszczącą. E, tutaj jest ugryzienie, jakaś karta e, zasadzki. No i tutaj ta limitowana karta obrócona jakoś tak niefajnie. Bardzo fajnie to wygląda. E, napad e, Syg... Stygimolocha. Bardzo ciężkie nazwy. Pewnie taki nawet w realu nie istnieje. E, tutaj jeszcze jedna karta, bardzo fajne. E, Indoraptor, fajnie wygląda. I jeszcze ostatnia karta, taka noktowiz- noktowizyjna, głodny Velociraptor. No i tutaj jeszcze jakaś ulotka, ale jej się nie, e, nie będę po prostu za bardzo przyglądał. Tutaj jest e, wiadomość, e, zabawka lab- laboratori- laboratorium Wu i Raptor. E, tutaj e, Mega Comics, e, dwa czadowe plakaty. Ostrzeżenie przed podchwytliwymi łamigłówkami, no ja się już boję. I tutaj jeszcze dziwnie nadrukowane zamiast z tej strony albo z tej, e, nadrukowane tutaj wszystkie wiadomości, które były też na tym plastikowym opakowanku. Tutaj e, jest taki wstęp o kartach, tak jakby. Spis treści też bardzo ładnie wygląda. I wiadomość o tym naszym laboratorium, jakaś łamigłówka, więc w sumie mogę wam je też już pokazać w realu.
Em, no, e, teraz biorę się, tak jak już mówiłem, za to opakowanie. Tutaj z tyłu są jakieś zegarki, nie wiem, jakieś informacje, na pewno dla kogoś mądrzejszego. E, I wysypujemy. Bardzo już widać, e, e, fajną zawartość. Ja sobie to już idę składać. Okej, tutaj widzicie teraz scenę, gdzie w laboratorium doktora Wu jedno jajko z raptorem się już wykluło. E, ogólnie tak on się prezentuje, ma takie umaszczenie zielonawe, takie tutaj jasno bardziej zielone, e, takie pleśniowate bardziej, a tutaj takie ciemno. Tutaj oczywiście oczka raptora, takie żółtawe. No i bardzo fajny, taki malutki. E, tutaj jeszcze dostaliśmy jajko, co jest bardzo fajne, to jest naprawdę już dużo takich dosyć unikatowych elementów. Albo po prostu ciekawych elementów i to minifigurka. E, W niektórych magazynach dają po prostu minifigurkę, więc i tak wow. E, To jest o, e, oczywiście doktor Wu. On ma taką swoją charakterystyczną e, z filmu fryzurę i ogólnie po prostu charakterystyczną fryzurę. Tutaj jest taki troszeczkę wystraszony, bo może raptor mu, nie wiem, gdzieś uciekł. A tutaj taki radosny, bo na przykład e, coś mu się udało w pracy, czy na komputerze, czy coś odkrył. Tutaj e, jest e, doktor Wu ma swoją taką jakąś marynarkę pod spodem czar-, e, czarnego t-shirta e, i tutaj ma swoją wizytówkę, na której nie wiem czy widać, jest jakiś e, chłopek, no i pisze doktor, kropka oczywiście, bo to jest ze skrótem. E, tutaj jakieś e, zagięcia na jego marynarce, bluzie, sam nie wiem co to jest. No i fajne szarawe, e, ciemnoszarawe spodenki. Stanowisko doktora Wu prezentuje się w taki sposób. Jest ono zrobione z dosłownie chyba z czterech klocków. E, tutaj ma jeszcze komputer, e, różne, klawiaturę tutaj ma. Tutaj ma ekran zrobiony w bardzo fajny sposób. Tutaj są jakieś różne wiadomości, taki, e, na niebiesko. E, tutaj ma tak jakby hmm, coś do uchwytu tego monitoru, sam nie wiem. I tutaj ma żywicę, w której... E, e, to jest żywica, w której już od prehistorycznych czasów uwięziony jest e, ten komar. Z niego pobiera się różne tam dane, żeby móc przywrócić e, do naszych czasów dinozaury. I tak to w sumie było w tym filmie. Tutaj jest zielona strzykawka, w której jest coś do ust, do karmienia e, naszego raptora. No, wygląda to taki standardowy element i on tutaj jest dawany. Tutaj zaczyna się już komiks Zamiana Serum i on tak się tutaj ciągnie. E, tutaj jest reklama pre-, prenumeraty właśnie Jurassic World i tutaj są poprzednie magazyny. Ja mam ten, który, będzie, e, który znajdziecie w prawym górnym rogu i ten, e, który w sumie teraz recenzuję. Dalsza część tego komiksu e, nabiera troszeczkę akcji. Tutaj jest łamigłówki, na, łamigłówka na dwie strony. E, tutaj jeszcze jedna łamigłówka. Część plakatu z jakimś tyranozaurem, sam nie wiem. E, drugi plakat z e, velociraptorami.
I jeszcze napis do tamtego plakatu, do tamtego plakatu Akuku. E, tutaj jest ogólnie instrukcja, z której składałem ogólnie nasz dodatek. E, tutaj jest jeszcze łamigłówka. Reklama magazynu z Venomem z Lego Marvel Avengers. Też bardzo fajne. O. E, tutaj dalej komiks. E, część druga tak w ogóle tego komiksu. Tutaj e, pisało. Mm, tak się ciągnie. I tutaj jest akcja z jakimś e, ogólnie zestawem. E, tutaj jest e, konkurs, gdzie można wygrać e, trzy całe laboratorium doktora Wu. To jest piękny secik. No i jeszcze jeden taki. I tutaj po prostu narysowane. E, kupon konkursowy i wasze piękne rysunki. Super. E, dalej mamy re- reklamę następnego magazynu, który będzie już szóst- e, od szóstego maja w kioskach. Wygląda on bardzo dobrze. To jest Owen, Raptor i jakiś samolocik taki malutki. Reklama magazynu z Lego City. No i reklama e, jakiś po prostu kart też z Jurassic World. Bardzo fajny magazyn. E, cały magazyn prezentuje się bardzo dobrze. Jest on super, no i mm, polecam wam go po prostu zakupić. Dużo elementów tutaj jest, jest po prostu nie mam ich w swojej kolekcji. No i jest super, jeszcze te karty. Bardzo polecam. No i co? Muszę się chyba pożegnać. Cześć!